Odpowiadając na pana pytanie, dlaczego pana w ogóle zaprosiłem? No raz, że to wielka przyjemność i zaszczyt wypić piwo z byłym premierem. Mamy bardzo mało byłych premierów, a poza tym ma pan tą fantastyczną cechę, że już pan jest na emeryturze, nie jest pan już politykiem, w związku z czym wolno panu powiedzieć więcej niż czynnym politykom. Jak się rozmawia z czynnym politykiem, on uprawia jakąś propagandę, czegoś tam nie powie, bo może mu zaszkodzić, a pan już może wszystko.
To prawda, ja się przez wiele lat musiałem gryźć w język na różnych konferencjach prasowych i publicznych wystąpieniach. Nie dlatego, że chciałem strzec swojego interesu, tylko obawiałem się, że jeżeli powiem coś za dużo, to uderzy w moje ugrupowanie. I czasami tak się zdarzało. Nie wiem, czy Państwo pamiętają e, tak zwaną e, powódź tysiąclecia, rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy, rzeczywiście olbrzymia powódź i jedno zdanie, który powiedział e, Włodzimierz Cimoszewicz, ówczesny premier. Powiedział zdanie, które, do którego trudno mieć zastrzeżenia. Powiedział, trzeba się było ubezpieczyć. Ale to zdanie miało szalone konsekwencje, łącznie z tym, że odebrało nam, bo to było w czasie kampanii wyborczej, że odebrało nam kilka punkty, punktów procentowych. Więc jak się jest szefem partii, tak jak pan, czy tutaj koleżanki i koledzy, którzy pełnią funkcje publiczne, to trzeba uważać, ale ja już nie muszę. Jestem w tej dobrej sytuacji, że już nic nie muszę, a wszystko mogę.
Brzmi jak dobra emerytura. Wbrew temu, co Trela twierdził.
Unia Europejska pod przewodnictwem pani von der Leyen zamieniła się w wojskowy sztab generalny, który się koncentruje na wojnie na Ukrainie, a Unia Europejska powstawała nie jako antidotum wojny, tylko jako wielka obietnica zachowania pokoju i walki o ten pokój. I walki o to, żebyśmy my, Europejczycy, żyli na możliwie wysokim poziomie, byli doskonale kształceni i tak dalej. Otóż przyjęto fałszywe priorytety, które według mnie, jeżeli nie zostaną zmienione, to będą ten dystans do Stanów Zjednoczonych i do innych mocarstw systematycznie pogłębiać.
Rozumiem.
Władze ukraińskie stanęły na gruncie najbardziej zbrodniczej ideologii, która pojawiła się w tej części Europy. Mam na myśli nacjonalizm ukraiński. Jeżeli Państwo słyszą o tragicznych wydarzeniach na Wołyniu, o rzezi wołyńskiej, to proszę pamiętać, że Polacy tam byli zabijani nie tylko dlatego, że byli Polakami i akurat nacjonaliści nie lubili Polaków, tylko dlatego, że chodziło o stworzenie państwa ukraińskiego czystego etnicznie.
To była, to były czystki etniczne. Tak jak Niemcy za pomocą czystek etnicznych wymordowali Żydów, to bandyci ukraińscy za pomocą czystek etnicznych chcieli się pozbyć Polaków, bo oni mieli w zamyśle zbudowanie nowej Ukrainy, czystej etnicznie. Bez Rosjan, Polaków, Żydów i kogo tam jeszcze. I proszę Państwa, ta ideologia wygrała na Ukrainie. Jeżeli Państwo na przykład pojedziecie do Lwowa, to tam macie jak w soczewce wszystko. Wielki pomnik Stefana Bandery, ulice bohaterów ukraińskiej partii, Ukraińskiej Armii Powstańczej, pomniki Szuchewycza, place i ulice innych zbrodniarzy, e, którzy mordowali Polaków. Ja jestem szczerze zdumiony, że polskie władze przez całe lata patrzyły na to spokojnie i udawały, że tego nie widzą. A jak ktoś w Polsce o tym zaczynał mówić, to stawał się ruską onucą. Albo dopiero teraz coś się zmienia, ale głównym twórcą tej zmiany jest Karol Nawrocki. Dlatego, że on oficjalnie powiedział, że nigdy tego nie będzie akceptował.
No dobrze.
I ja, ja nie zmieniam swojego krytycznego poglądu na temat obecnego prezydenta, ale akurat ta sprawa, tą sprawę zapisuję mu na wielki plus. Oby się teraz nie wycofał, bo teraz będzie miał nacisk ze wszystkich stron, żeby nie był taki radykalny, no bo przecież tym Ukraińcom trzeba pomagać. Ukraińcom tak, ale jesteśmy głęboko rozczarowani, że w czasie tej wojny Ukraińcy nie wykreowali żadnych nowych bohaterów, którzy przecież gdzieś tam są godni naśladownictwa, pochwały i nagród, prawda, symbole. Nie, nie pojawili się żadni nowi bohaterowie, tylko uparcie, uparcie i systematycznie czczą morderców, których my nie możemy inaczej nazwać, jak tylko krwawi mordercy.
Już przy zbrodniarzach jesteśmy. Jakie pan ma zdanie na temat polityki Izraela w strefie Gazy?
Proszę Państwa, to jest koszmar. I, i jeżeli w Polsce słyszymy od czasu do czasu, a zwłaszcza w pewnych kręgach dziennikarskich i politycznych, że Putin to jest zbrodniarz, który ma ręce na, który ma krew na rękach, to kim jest Netanyahu?
Trybunał w Hadze oskarżył Putina za to, że ukradł dzieci, zabrał dzieci z Ukrainy. No ale przecież Netanyahu nie odbiera dzieci, tylko zabija dzieci. To jest zasadnicza różnica. A świat, a świat albo milczy, albo coś tam szemrze pod nosem, coś mamrocze pod nosem. Proszę Państwa, ja w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku składałem wizytę w Izraelu, przepraszam, w dziewięćdziesiątym szóstym. I zaprosił mnie na rozmowę ówczesny premier. Pewnie się Państwo zdziwicie, ale tym premierem był Benjamin Netanyahu. Zaprosił mnie na godzinę dwudziestą pierwszą i powiedział, dlatego tak późno, bo chce mi poświęcić tyle godzin, ile trzeba. A w nocy to nie ma co robić, to sobie porozmawiamy. I rozmowa była bardzo miła i tak dalej, ale jak już wypiliśmy troszkę, to ja ośmielony powiedziałem, panie premierze, ja mam takie pytanie, no wie pan, wiem, że ono może być niezbyt delikatne, ale moje pytanie jest takie, niech pan mi powie, czy kto kim kieruje? Czy żydowska diaspora obecna w Nowym Jorku i w Stanach Zjednoczonych kieruje Izraelem? Czy Izrael kieruje tą diasporą? Kto tu wypełnia czyje polecenia? A on mówi, jak pan myśli? Ja mówię, no <laughs> chciałbym się właśnie dowiedzieć. On powiedział, panie Miller, niech pan nie ma żadnych złudzeń. To wszystko, co robi nasza wpływowa diaspora w Stanach Zjednoczonych, wykuwa się tu, w Tel Awiwie i w Izraelu. No i proszę Państwa, jak patrzę na przykład na zachowanie polityków amerykańskich, to widzę, że Netanyahu miał rację.
Jednak Żydzi rządzą światem.
Tak.
Powiedział pan, jeśli Ukraińcy nie chcą walczyć za własny kraj, to nie jest to nasza wojna, skoro to nie jest ich wojna. Skoro wojna na Ukrainie to nie jest nasza wojna, to dlaczego wojna w Iraku była naszą wojną?
Dlatego, że mieliśmy ogromny dylemat, który musieliśmy rozstrzygnąć. Wtedy utworzyły się dwa bloki. Jeden. Amerykanie, Brytyjczycy, Włosi, Duńczycy i Polacy, a drudzy Rosjanie, Francuzi, Niemcy i jeszcze mniejsze ugrupowanie.
E, ja uznałem i moi koledzy, że my możemy zapisać się tylko i wyłącznie do tego pierwszego. Bo nie możemy być tam, gdzie są Niemcy, Rosja i tak dalej. Myślę, że gdyby pan miał taki dylemat, a może pan będzie miał kiedyś w przyszłości, to zrobiłby pan to samo. Myśmy byli świeżym członkiem NATO. Amerykanie yy, no, przedstawiali rozmaite dokumenty, część okazały, część z nich później się okazało nie do końca prawdziwych, ale dla mnie to nie było ważne. Dla mnie były ważne kolejne uchwały Rady Bezpieczeństwa Organizacji Narodów Zjednoczonych, bo to była podstawa prawna. I myśmy w końcu znaleźli się w ugrupowaniu, które liczyło dwadzieścia kilka państw, a więc ogromna machina. I sprawdziliśmy się znakomicie, więc dlatego, panie Sławku, wzięliśmy w udział w tej akcji na Irak.
Rozumiem argumentację. Kiedy był pan w parlamencie, to tak mi się wydaje, że troszeczkę pan wspierał i współpracował z Andrzejem Lepperem. To znaczy on był wtedy rzeczywiście pod dużym ostrzałem ze strony PiSu, ze strony Platformy, natomiast z pana strony Andrzej Lepper nigdy jakichś takich wielkich ataków nie doświadczał, raczej współpracowaliście troszeczkę. Ta współpraca nawet potem się zacieśniła, bo jak już pan przestał być premierem, nawet startował pan w dwa tysiące siódmym roku z list Samoobrony, w związku z czym panowie musieliście się trochę znać. Jak pan ocenia współpracę z Lepperem?
Ja poznałem Andrzeja Leppera gdzieś w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. On był wtedy takim watażką, który organizował blokady na drogach. Zapoznał mnie z nim mój dobry kolega Waldemar Świrgoń, który był redaktorem naczelnym Nowej Wsi i kiedyś zadzwonił i powiedział: chcesz poznać Leppera, to przyjdź do redakcji, bo Lepper też chce cię poznać. No i poznaliśmy się. Na stole było dużo kiełbasy i czystej wódki, więc to nam pomogło szybko zadzierżnąć kontakty. Nawiasem mówiąc, Lepper mi mówił, że byłem jednym z niewielu, którzy mówili mu na ty, bo nawet jego najbliżsi współpracownicy nie używali tej formy. Proszę Państwa, dla mnie Lepper to oprócz Wałęsy e, kolejny, oprócz Wałęsy, talent ludowej polityki, który z nizin wdrapał się na szczyt.
On miał tysiące przeciwności po drodze. Był pośmiewiskiem, to znaczy tak zwana Warszawka robiła sobie z niego rozmaite dowcipy. Ale to był człowiek, który uporem i pracą wdrapywał się po kolei tam, gdzie się wdrapał. A jak zaczął jeździć do Brukseli jako wicepremier i minister rolnictwa, to był pełen, to świat, który go obserwował, obserwował, był pełen podziwu, że ten Lepper tyle umie, tyle wie i tyle potrafi. E, więc jeżeli, jeżeli, proszę Państwa, szukamy takich samorodków, takich talentów z ludu, z ludu, to mamy co najmniej dwa nazwiska. Lech Wałęsa i Andrzej Lepper. Może ktoś z Państwa powie, że jest jeszcze trzecie. Leszek Miller.
Pana, zdaje się, łączy z Wałęsą to, że obaj zaczynaliście jako elektrycy.
No, ale, ale ja, ja skończyłem studia, jestem technikiem elektroenergetykiem. Jak Państwo wiedzą, zawód elektryka w Polsce ma szczególne polityczne znaczenie. E, więc ja z boku, ale tych dwóch ludzi e, wykorzystało swoje szanse. I o tej samoobronie oczywiście można mówić różne rzeczy, ale wiecie Państwo, jak ja tam z nimi startowałem raz w wyborach, o czym pan Sławomir wspomniał, nawiasem mówiąc, popełniłem ogromny błąd oczywiście. Taki błąd, który zwykle popełnia się z jak najgorszych instynktów. Żądza rewanżu, odkucia się. Takie myślenie, ja wam pokażę, nie mogę startować na lewicy, to wystartuję z Lepperem. Trzeba tego unikać, odradzam wam w przyszłości. To ja ich tam spotkałem i wiecie, co mnie uderzyło, do dzisiaj pamiętam. Jak ja z tymi facetami się witałem, to ja ściskałem takie ręce ciężko spracowane. Takie ręce jak bochny. Ręce, które miażdżyły i miażdżyły w swoim uścisku. To byli ludzie ciężkiej pracy, którzy na chwilę odeszli od pługa, żeby zastanowić się nad polityczną karierą. Więc to, co spotkało samoobronę, to jest głęboko niesprawiedliwe. Oczywiście wyłączając tam te wszystkie ich ekscesy e, alkoholowo-seksualne i tak dalej. Więc tak, tam gdzie mogłem, pomagałem Lepperowi e, i z mojej rekomendacji został wicemarszałkiem Sejmu i gdyby nie jego wyskoki na trybunie sejmowej, gdyby nie jego ataki, które były oparte na nieprawdziwych informacjach, to pewnie do końca kadencji by był.
A wierzy pan w samobójstwo Andrzeja Leppera?
Proszę Państwa, nie wiem po prostu. Ja się z Lepperem widziałem gdzieś miesiąc, półtora miesiąca przed jego śmiercią. Nie był w najlepszym nastroju. Był taki jakby zamyślony, gdzieś bujał myślami gdzie indziej. Nie wiem, jak było naprawdę, ale powiem Państwu, że jak pojechałem do niego do domu po jego śmierci, po jego po pogrzebie, żona i syn mnie tam zaprosili. Jak ja z nimi rozmawiałem, z żoną i z synem, to nie byli absolutnie przekonani, że to nie było samobójstwo. Mówili mi z takim ogniem w oczach. Nic nie wskazywało na to, żeby Andrzej chciał się zabić i to na pewno nie było samobójstwo. Ale jak jest naprawdę, nie wiem.